Przywitajcie na wadze Erika Drummerboya Molinę. sto pięć kilogramów sto gramów waży Eric Drummerboy Molina.
hundred five point one for Eric Molina.
A na wagę zapraszamy dwukrotnego byłego mistrza świata kategorii półciężkiej, junior ciężkiej, challengera do tytułu mistrza świata kategorii ciężkiej organizacji I B F, jedynego Polaka z pasem magazynu The Ring. Panie i panowie, na wagę zapraszam Tomasz Góral Adamek. sto jeden kilogramów czterysta gramów waży Tomasz Góral Adamek.
hundred one point four for Tomasz Adamek.
dwanaście rund. I B F Intercontinental. Molina czy Adamek? Eric Molina.